Siemanko, z tej strony Kamcio i nagrywam z serwera M C Drop. Jestem z Siwym tutaj, jak widzicie, i zaprezentuję wam ten teksturpak na dziesięć widzów. No i co, dobra. Mm, chodź tu, ustaw się ładnie. I dobra, yy, co najpierw? Nałóż całego seta. Tak, rzuć mi refilka. Tak wygląda, jak leży, proszę. Tak w łapce. Rzuć mi koksa. No tak, teraz takie partyklesy, takie czaszki. Tu macie rekenka, nie? Czekajcie, dobra, refilek tak samo. Jest wszyściutko. Łuk, no to takie o, serduszka takie fajne, nie? <laughs> No, sorki. Dobra, teraz perełkę rzuć. Tak wygląda, to jest od bo-, botsa perełka. Cykamy się, cykamy, cykamy, cykamy. No. Tak są potki w takich normalnych tych, no, buteleczkach. No, tak się wypije, to są, jest efekt. Pokaż partyklesy, o, takie są ładne, takie. Co jeszcze? Diaksy tak wyglądają. Rzuć diaksy. Tak. Mieczyk tak. Co jeszcze? Kurde, chwila. Dobra, o, kilo właśnie, kilo. Siwy nam tu prezentuje taki czerwoniutki. Ten to nie wiem od kogo, bookshelfik. Dobra, możesz go wziąć i T N T jeszcze pokaż. O, właśnie, takie defaultowe T N T. O, statyw, taki enderek. Zwykły. Ach, lol, kobluje mnie. Nie no, dobra, tu macie takie, no, no, no. W bazie, co wam tu jeszcze mogę pokazać? Z teksturpaka to macie tu jeszcze mojego endera. Wow, szał. Pięć dwójeczka koksu. Dobra, czekajcie, pójdziemy jeszcze na spawna. Pokażę wam spawna. Tu jest taki, no taki normalny, nie, losowy T P. Tu macie jakieś te administracje, tu macie, tu macie te mm, zasady. Tu macie itemki na gildię. Tu są y, te y, komendy wszystkie. Tu macie darmowe rzeczy, to co piszę na tabliczkach to jest jak się kliknie tu. Y, Co tam? Tam są wymieniarki, takie prościutkie, tu jest jakieś drzewo i tu jest vi-, y, info o V I P-ie. Takie, takie tam. P V P member, coś takiego. Dobra, idziemy do mojej bazy i jeszcze, y, kończymy odcinek. Siwy, tepnij się jak chcesz.
No i dobra. Kończę ten odcinek. Macie teksturpaka albo w opisie, albo w opisie będzie Skype mojego kanału i jak do mnie napiszecie, to wam prześlę teksturpaka, bo ja tam jeszcze nie ogarniam, jak to tam w ogóle wstawiać w ogóle. Dobra, to na razie i cześć. Cześć. Macie teksturpaka, wszystko. Nara.